Zimny start, nie ma niby mrozu, tutaj w garażu jest 4 stopnie, ale i tak ciężko kręci, trochę świecę podgrzałem. Kurde, nie wiem, czy da radę, już te akumulatory chyba troszkę słabe, niby ładowałem je naładowane, tu trzymają 12,3, a widzicie, jak jest zimny, to ciężko. Tu się wspomagam, w razie czego mam taki starter, doładowuję, a drugi raz jak grzeję świecę, to przeważnie jest w miarę. No już prawie złapał. Jeszcze raz podgrzejemy i zobaczymy. Kontrolka od ładowania nawet się świeci. Problem mam z obrotościomierzem, zawsze mi linkiem już dwa razy urwało. Dobra.